Cześć, witam Was ponownie w kolejnym dniu. My już znajdujemy się na południu, przy samym Adriatyku. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, rozbiliśmy tutaj kempa. I przy okazji, że jesteśmy tutaj, postanowiliśmy zwiedzić lokalne nadmorskie miejscowości. Izola to małe miasteczko położone zaraz nad Adriatykiem. Posiada ponad 11 tysięcy mieszkańców. A co najważniejsze, w tym miejscu jest największy port jachtowy na całej Słowenii.
Feeling caged, unsafe, lights are out. I'm fading, angels hold my name. Move on, just move on. One so deep, deep below. Not alright. You get no sleep, time's too slow. Can't keep fighting. Used to be free, but now I'm just so losing my mind. It's all in my head, it's all in my head.
Not too long ago, myself out of joy, not a pressure on my chest.
Miasto architekturą przypomina nam miasta, które położone są we Włoszech, tylko i wyłącznie dlatego, że na tych terenach pomieszkiwali kiedyś Wenecjanie. I stąd zaczerpnięty jest ten styl architektury weneckiej. W Izoli możemy zobaczyć na linii brzegowej liczne parki i plaże, które charakteryzują się dnem kamienistym. My właśnie dotarliśmy do Piranu. Taka wiadomość dla Was to to, że parking dla gości, czyli dla ludzi zwiedzających to miasto, jest na górze przed samym wjazdem do Piranu. Jest taki duży, garażowany parking. Cena za pierwszą godzinę to euro 90, a każda kolejna to 2,20 euro. Z tego parkingu są również busy, którymi można dojechać do centrum miasta. Te busy są darmowe.
Piran położony jest na półwyspie o tej samej nazwie. Jest to jedno, przepraszam, w sumie jest to najatrakcyjniejsze miasteczko słowiańskie położone nad Morzem Adriatyckim. Miasto Piran ze względu na swoją architekturę nazywane jest drugą Wenecją. Niegdyś Piran był wenecką twierdzą, a ten plac, który widzieliście, ten potężny plac z pięknym widokiem na kościół, to był plac Tartiniego. W miejscu, gdzie aktualnie znajduje się plac Tartiniego, niegdyś był basen portowy, który został zasypany tylko i wyłącznie na cele wybudowania tego placu. A sam Tartini, Giuseppe Tartini, był sławnym włoskim kompozytorem i skrzypkiem, na którego cześć wybudowali ten piękny plac. Tylko i wyłącznie dlatego, że zamieszkiwał te tereny. My właśnie się zatrzymaliśmy tutaj w lokalnej restauracji. Zaraz przy plaży, przy widokiem na morze, tak jak widzicie. Ceny jakie tutaj są. Ja akurat zamówiłem sobie smażone kalamary z frytkami. Do tego zamówiłem sobie wodę. Ola sobie zamówiła spaghetti napolitane bez mięsa.
i piwko. Spaghetti to koszt 8 euro, a moje kalmary smażone z frytkami to cena 11 euro. Ogólnie byliśmy wcześniej w Izoli i ceny w Izoli są o 1,5 eura mniejsze. Mniej więcej na każdej pozycji. Więc jeżeli chcecie przeoszczędzić, a przejeżdżacie przez Izolę, to zjedźcie sobie w Izoli, ale tam oczywiście widok jest słabszy, a tutaj mamy naprawdę przepiękny widok na morze. My właśnie opuściliśmy restaurację. Z tego, co sami widzieliście, dania, jakie tutaj serwują, są naprawdę pyszne i porcje są również duże, czyli cena adekwatnie do tego, co dostajecie na talerzu, jest naprawdę opłacalna. Musicie jeszcze uważać na to, bo jeżeli zaserwują wam chleb na stół, dodatkowo zostajecie skasowani 2,20 za poczęstunek. To będzie widniało na waszym bilu, na waszym rachunku. Nawet jeżeli go nie tkniecie, to i tak czy inaczej zostaniecie za niego skasowani. Więc na to uważajcie. Nie wiem, czy można odmówić płatności za ten chleb. Nie dowiadywaliśmy się. Chcecie, to możecie spróbować. My po prostu za niego zapłaciliśmy.